Dzień 123 robię napadów aż do premiery GTA 6. Dzisiaj jest dzień historyczny. Do naszej serii dodajemy 4 nowe mini napady, które nazywają się Akta. Mamy czarną skrzynkę, atak siłowy, sztuki piękne, a także operację Rozłam. Tak prezentuje się arkusz po zmianach. Doszły nowe 4 pozycje, kolumny raczej. Tak się prezentują. I bardzo ważna sprawa, że skończyły się literki. Jest AA, AB, AC, AD. Przypał. Skoro wszystko jest już gotowe, to możemy startować. Akta sztuki piękne. Są to priorytetowe akta, więc dostanę za nie 2 razy więcej hajsu. Więc odpalamy. Szybko robimy skipa. Gotowe. Możemy zaczynać. Akta sztuki piękne. Fajnie, że zaczynamy od razu od najlepszego z aktów, jaki istnieje. Proszę nie gadać nic. Dziękuję bardzo. Od razu mamy lokalizację helikopterka, więc nie musimy szukać. Bo czasem w niektórych trzeba czekać i czekać, ale jest sposób, żeby to skipnąć. Paweł! Please! Uspokój się. A co się staje, jak to rozdupie? Zaraz sprawdźmy to. Może będę w stanie jakoś inaczej się dostać. Czy po prostu sfailuję? Okej, po prostu sfailuję. Aaaa! Kurwa! <laughs> Przypadkiem to się stało się. Jesteś w stanie to teraz odpalić, please? Powiedz gro, że tak. Bo jeżeli nie, to będzie przypał. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Więc tak, mogę. Bez żadnego cooldownu. Fantastycznie. Cieszę się z tego faktu niezmiernie. I od razu wrzuciło mnie do miejscówki. Chociaż w sumie te DLC dużo rzeczy robi dobrze. Na przykład to, że mamy tę aplikację specjalną, za pomocą której jesteśmy w stanie odpalać przygotowania i finały także wprost z aplikacji, bez podchodzenia do komputerka. To jest strasznie dobre, bo jak sobie dobrze już ogarniemy, jakie misje od czego są, to możemy po prostu startować misję taką, która nie wymaga wracania do bazy. I wiecie, startujecie misję jakąś, która się kończy w terenie i potem możecie z tego poziomu, bez wchodzenia do miejscówki, odpalić kolejną misję. To jest strasznie dobre. Już wiecie, tych akt nieco porobiłem i... Kurde, to jest całkiem niezłe. Szczególnie kiedy robimy te dwa ostatnie akta, nie? Pierwsze i drugie to jest tragedia. Ale trzecie i czwarte dobre. Więc takie powinno być. I jeszcze coś miałem powiedzieć. A, że jak jeszcze raz jeżeli jeszcze raz Rockstar da misję w jakimś kolejnym DLC, w której będziemy latać za cargo plane'em, to się zirytuje co najmniej. Już mnie tak ten cargo plane nudzi, nie? Co DLC, no może nie aż tak, ale bardzo często jest misja, cargo plane sobie leci. Cargo plane leci. Musisz go zastrzelić. Tego nikt się nie spodziewał, kurwa, nie robimy tego po prostu sobie 54.
Ta, dobra. Tłumik potrzebuję. Headshoten, machen. Ta, dzisiaj późno dać ten odcinek. Dajcie znać, czy macie wolne, czy nie. Bo słyszałem, że... No wiadomo, jak ktoś pracuje, to pracuje. Ale jeżeli ktoś ma... Chodzi do szkoły, to do kiedy macie wolne, nie? Bo słyszałem, że niektórzy mają wolne aż do 6 króli. I to jest dla mnie strasznie dziwna sytuacja. Niespodziewana wręcz bym powiedział. No, więc tutaj sobie przedstawimy. Haken, machen. A niemiecki Sprechen. Ja musi wszystko dać w dół. Ta, dobra. Gotowe, proszę bardzo. W ogóle tutaj podobno jest lifehack. Nigdy tego nie robiłem. A lifehack znaczy trik, w sensie dodatkowa rzecz. <laughs> Zaraz zobaczycie, o co chodzi, jeżeli to się w ogóle zrespi. Co miałem jeszcze powiedzieć? A, mamy rok 2025, jest to pierwsze wyzwanko w tym roku i akcja jest taka, że ten rok to jest rok, w którym zamierzam wprowadzić większe zmiany. Zobaczymy, czy się uda, nie? Bo ja zawsze jestem w takiej niszy, nie? I to w sumie jest fajna sprawa, nie? Nie narzekam. Ale chciałem w tym roku jakoś spróbować przebić się i nie być w niszy. I właśnie w tym celu kilka serii na główny kanał wleci, takich z dużym napracowankiem. Ostatnio w ogóle powiem wam, że nie mam czasu tak naprawdę, żeby grać w gry swoje własne. W sensie swoje własne. Chociaż swoje własne też ja mógł pograć. Wam wiecie, ja to jestem marzycielem. Na przykład mam marzenie, żeby mieć kiedyś swoją grę. I kiedyś to zrobię. Tak samo mam jeszcze parę innych marzeń. Ja przed moim takim drugim marzeniem teraz, takim, które zajęło miejsce innego marzenia, znaczy miejsce zajęło. Weszło przed inne marzenie, jest takie, żeby ogarnąć systematyczność, wyrobić sobie skille lepsze montażowe, na maksa jak się da, nie mieć echa ogromnego, też jest fajna byłaby to rzecz. I przy okazji nawalać materiały jakościowe, kozackie na główny kanał, nawalać materiały także fajne, takie bardziej rozrywkowe na ten kanał. Właśnie jak na przykład ta seria piękna, nasza fantastyczna, z napadami.
Santos get to see.
Ale jeszcze chciałbym wyjść poza swoją strefę komfortu, czy coś.
Mechanism.
Podobno tutaj gdzieś może się zrespić chyba jakiś odcisk do hakowania, że można skipnąć jedno.
And watch for the
W ogóle tutaj zawsze pod tym jest to dziadostwo. Ale właśnie, czy gdzieś tutaj jest? Bo chyba podobno może gdzieś tutaj być jakieś te, że skipnie się jedno hakowanie. Ale chyba mi się nie zrespiło, bo wydaje mi się, że to przy łóżkach się respi. No może kiedyś tam się to zjawi.
Że wiecie, pomija się jedno hakowanie. Bo jak to mamy hakowanie dwóch odcisków, a jak to zbierzemy stąd, to podobno będzie jeden odcisk, nie? Ale mi się chyba to nie zrespiło, bo jest podobno 50% szans, że się zrespi.
Everything you need.
Tak, no i właśnie to broń takie zmiany.
Systems. Hack the
Będzie ta seria Pogromcy Mitów, ale właśnie mój ten pomysł ewoluuje cały czas w głowie. Naprawdę, jak to wyjdzie, ja wam gwarantuję. Jak to zobaczycie, powiecie, ale to jest dobre. Nie ma innej opcji. Bo to będzie najbardziej ambitna seria, jaką będę robił. I normalnie będzie taka kozacka. I najlepsze jest to, że właśnie z tygodnia na tydzień, czasem z dnia na dzień, ta seria dochodzą do niej takie kolejne aspekty malutkie, które jak na razie powodują, że robi się to trudno. A, w ogóle mam 3 odciski tutaj. Okej. A, bo jest to przez to, że to są priorytetowe dane, to jest więcej odcisków. Dane odciski. Kurde, co ja gadam? Bo zawsze chyba były 2 odciski. Że źle pohakowałem chyba. No, się pierdzielałem. No, ale jak na razie one mi wydłużają czas realizacji, powiedzmy, tej serii. Ale jak już będzie... Jak już to zrobię, to wszystko co chcę, to będę mógł realizować zajebiste materiały, moim zdaniem. Tak się będę... No, nie mogę, naprawdę. Ja będę codziennie opowiadał, jeszcze będzie przez miesiąc będę opowiadał, jaka będzie to zajebista seria. Ja mam nadzieję, że w końcu ja zrealizuję, ale jak zrealizuję, naprawdę. Ja wiem, że to będzie genialne. Ja wiem.
Did you know the Bureau's DD had a pleasure yacht?
Jestem marzycielem.
Priceless erotic
Tego odebrać mi nie możecie.
Priceless, huh? Jody, tell me more.
No, dawaj, rozbijaj to. Gitara. Ja mam tutaj posążek. Także zabieramy. A i coś jeszcze? A, no i właśnie nie wiem, czy mówiłem. Ja że planuję właśnie ten trzeci kanał, ale to dopiero wtedy, kiedy ogarnę, żeby na tym kanale i na drugim były zajebiste serie, to może właśnie jeszcze po godzinach, że to powiem, tak nie jest zobowiązująco, jeszcze właśnie na ten trzeci kanał będę wrzucał, ale jak na razie planuję, że jeszcze zanim założę ten kanał, planuję ten kanał wrzucać dla sponsorów materiały, które zamierzam potem przerzucić na kanał już dla wszystkich, nie? Taki otwarty, publiczny. Więc właśnie to będą materiały z platynowania gier, bo to jest rzecz, którą uwielbiam robić, ale ostatnio troszeczkę zaprzestałem, przez to, że jest dużo roboty z tym, z zrobieniem materiałów na główny kanał, a także na ten.
So expect and the money's waiting.
Ale właśnie, to już nawet nie chodzi o same nagrywanie materiałów, tylko o ich tworzenie w takim sensie, że Dodaję sobie coś nowego. Montaż jest minimalnie lepszy. Nawet moim zdaniem o wiele lepszy jest niż wcześniej. Niektórych materiałów. I wiecie, bo ja chcę jak najbardziej się wyskilować, żeby potem móc te materiały robić szybciej, kiedy będzie już premiera GTA 6, nie? To wszystko jest po to, żeby zdobywać umiejętności. Rozwój postaci, te sprawy, RPG. Tak samo, ja taką ogromną satysfakcję mi sprawia ten kanał, naprawdę, bo jak mam ten główny kanał swój, no to on się rozwija, fajnie, jest kozacko, ale ja lubię rozwój. I właśnie przez to, że mam ten kanał teraz tutaj i zauważyłem, że on po podjęciu jednej słusznej decyzji, czyli podjęcie się tego wyzwanka zrobienia napadów aż do premiery GTA 6, ten kanał zyskał taką widownię, jaką oczekiwałem, że zyska. I to jest ogromna satysfakcja, naprawdę. Ja mogę o tym i mówić, i mówić. I właśnie, szczególnie kiedy kanał jest mały i podejmiesz tą słuszną decyzję, to jest ogromny wzrost, nie? A ja jestem, naprawdę, uwielbiam rozwój w grach, tak samo robienie YouTube'a traktuję jak RPG. Jestem strasznie zadowolony. Tak. Zobaczmy, podsumowanko, proszę państwa. No jaram się, no co ja poradzę, jaram się. Tyle, 456 tysięcy. Mamy premię z GTA Plusa, ogromną, więc mamy dzięki temu premię zamiast 50% za wyzwanka, no to jest 150 tysięcy, tak jest, a nie procent. Mówiłem procent chyba, a chodzi o tysięcy. Nieważne, lecimy do arkusza. Witam serdecznie w Let's Play Arkusz, edycja ostateczna. A raczej nie, bo jeszcze jedna na pewno dojdzie pozycja. Bo w tym DLC jeszcze będzie coś takiego dziwnego, a la Cluckin' Bell powiedzmy. Więc jeszcze tutaj jedno miejsce na pewno zostanie dostawione, jedna kolumna. A na razie mamy te cztery. Nas interesuje dzisiaj akta sztuki piękne i wpisujemy 4, 5, 6, 0, 0, 0. 4 miało być! 0, 0, 0, tak jest. Czyli 456 tysięcy zarobiliśmy. I teraz jak zlecimy sobie w dół, to mamy podsumowanie i wychodzi na to, że dzień 123 naszej pięknej serii kończymy z wynikiem 74 miliony 788 771 dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.